Zasmuciły mnie słowa pana premiera Donalda Tuska. Przypominam sobie swoją wizytę u pana prezydenta Steinmeiera i u kanclerza Merza, gdzie powiedziałem, że Polska jako partner Niemiec w Unii Europejskiej i w Sojuszu Północnoatlantyckim, Polska i Polacy chcą poważnego zajęcia się sprawą reparacji, czego moje zwycięstwo w wyborach prezydenckich było także dowodem. Myślę, że z naszymi partnerami, a tak traktujemy przecież Niemców, możemy rozmawiać także o kwestiach trudnych, o kwestiach, które mamy rozwiązywać. Nie znam takiego rozwiązania problemu historycznego ani politycznego, ani w zakresie przyzwoitości, ani prawdy historycznej, w którym ofiary same płacą za poniesione zło od okupanta i od najeźdźcy. Więc to, co powiedział pan premier Donald Tusk w Berlinie, bardzo mnie niepokoi. Mam nadzieję, że pan premier Donald Tusk przeprosi Polaków za te słowa i powie, że jest to tylko wyraz jakiegoś niezrozumienia. Natomiast ja, jeśli za pośrednictwem mediów mogę przekazać wiadomość do Berlina, w imieniu narodu polskiego zwracam się do i kanclerza, i prezydenta Niemiec z powagą, aby, aby z powagą pochylili się nad sprawą odszkodowań, które Polsce należą się po zniszczeniach w czasie drugiej wojny światowej. Liczę też, że będę mógł liczyć na polski rząd w moich wysiłkach w ubieganiu się o odszkodowania od państwa niemieckiego.